Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Justyna Klotz, Orędzie Jezusa Chrystusa. Mówi Justyna, najukochańszy Jezu, wierzę w Twoje miłosierdzie. Pewnego razu słyszałam słowa Jezusa. Wiem, że moja miłość sprawia ból, dzieje się to dlatego, bo nic nie może się z nią równać. Wszyscy ludzie są moimi dziećmi, wszyscy bez wyjątku. Moje dzieło zbawienia nie zna granic. Dokonało się ono w mym duchu i powtarza się ciągle w mojej ofierze. Nikt nie dokona czegoś bez mojego udziału. Wolno ci ciągle prosić, możesz ciągle pomagać, wszystkim udzielę pomocy. Powiedziałem, proście, a otrzymacie, czyż nie są to moje słowa? Twoja wiara jest wyrazem miłości, staraj się być światłem dla współbraci. Obdarowuj ich łaskami wyproszonymi w modlitwie. Oto prawdziwa pomoc dla bliźnich, której działanie rozciąga się na wieczność. Żaden dzień bez miłości bliźniego, kochajcie się wzajemnie, tak jak ja was kochałem. To jest przykazanie mojej miłości. Bóg nie dopuści do urzeczywistnienia planów diabła. Znowu będziecie składać ręce do modlitwy, to także należy do uczynków miłości. Tylko ta droga jest dobra, czyńcie to jeden dla drugiego, nadchodzą zapowiedziane czasy. Odmawiajcie akt miłości, niech ta modlitwa powtarzana jest wśród waszych szeregów. Akt miłości umacnia fundamenty Kościoła. Nic nie idzie na marne z tego, co się czyni dla Boga, nawet jeżeli pozory mylą. Potrzeba jeszcze wielu ofiar, całe zło tych czynów będzie przy końcu świata objawione, tym bardziej zatriumfuje dobro. Przez waszą modlitwę zyskacie na czasie, Bóg widział wszystko i uchronił was przed zgubą. Całej naturze grozi wyniszczenie, ale Bóg będzie dla was ratunkiem. On zażąda swojej własności, jak tego wymaga sprawiedliwość. Znam wszystkie ofiarne dusze, które ofiarują moją krew dla zbawienia świata. Prawo i sprawiedliwość wyrosną raptem jak wulkan z ziemi, by oświetlić swym światłem zapadającą w otchłań ludzkość. Stanie się to wszystko przed moim obliczem, zanim otchłań zdąży się zamknąć, bez nadziei na zmartwychwstanie. Gdybym nie był przy was obecny z ciałem i krwią, odniósłby szatan zwycięstwo nad wszystkimi pokoleniami. Moja miłość zamknęła mu drogę, dlatego walczy on tak zaciekle z kapłaństwem.
Akt miłości. Przy każdym akcie miłości pali się wysokim płomieniem ogień zmartwychwstania, który jest nosicielem życia. Ten akt należy ofiarować memu sercu, ze szczególnym nabożeństwem. Wielkie cuda będą się dziać, tak to moje serce pomnoży miłość. O, gdybyż ludzkość zdołała pojąć, do czego zdolna jest moja miłość. Akt miłości jest modlitwą błagalną w czasach największej biedy, gdy światło gaśnie, a dusze tracą wszelkie oparcie. Ale podnieście głowy do góry. Zaufajcie miłości, która was ochroni od zguby. Płomienny akt miłości ogarnia wielu i wzniesie na wyżyny, miłość moja jest miłosierna, ona jest przeszkodą w działalności szatana. Każdy akt miłości jest w duchowym znaczeniu, jak transmisja świeżej krwi, jest jak oddech duszy, tak bardzo jest on ze mną powiązany. Za przyczyną mej duszy może też każda ludzka dusza życie otrzymać. Akt miłości jest tajemnicą, której szatan nie zgłębi. Dziecię moje, wiele jego złych zamiarów zostało unicestwionych. Bóg jest duszom ludzkim bardzo miłosierny, Bóg jest wszędzie tam obecny, gdzie dusza go poszukuje. Czas nie stanie w miejscu, jest on powiązany z moim miłosierdziem. Miłość daje sygnały miłosierdziu, dlatego tak wiele łask spływa na was. Kto kocha, ten ratuje, kto ratuje, ten kocha. Bicie mego serca odmierza czas, akt miłości jest powiązany z biciem mego serca. Nikt nie zatrzyma czasu, tak jak nikt nie jest w stanie zatrzymać bicia mego serca. Echo bicia tego zegara, serca, zabrzmi w Piotrowej katedrze w Rzymie. Akt miłości będzie znany na całym świecie, cały świat będzie go słuchał, jego moc rozpalania dusz jest wielka jak nigdy dotąd. Każdy przyjmie mnie w swym sercu, aż złączymy się wszyscy. Największym cudem mojej miłości jest moje ciało eucharystyczne. Tego nie pojmie ludzki rozum. Powiedziałem, to jest ciało moje. Któż może rozdzielać moje ciało i słowa? Musicie znowu stać się dziećmi Bożymi, stanie się to za przyczyną mojej miłości. Bóg jest miłością, ten napis umieszczony jest na mej piersi, każdy może go dobrze widzieć. Patrzcie wszyscy.
Ja jestem, który to mówi. Z mego serca wypływają wszelkie cnoty z wielką siłą, w nich odbija się piękno nieba. Jestem jak świeży poranny powiew czystego powietrza, zapowiedź wieczności. Słońce i księżyc tracą przy mnie swój blask. Moja postać oświetla niebo niewyobrażalnie pięknym światłem. Moja miłość nie zapomni nikogo. Moje serce wynosi was ku niebu i sprawi, że zapomnicie o starej ziemi, dopóki nie powstanie nowa. Powiedziałem kiedyś, pójdźcie do mnie. Czyż nie jest to obietnica? Moje serce posiada moc uczynienia z was całkiem nowych ludzi. Oto moje zadanie podyktowane przez miłość. Oddaję was na nowo odrodzonych w ręce mego Ojca. Gdy to uczynię, będzie moje zadanie spełnione. Ojciec Niebieski darował nam tę miłość, a ja niosę ją wam w mym sercu. Duch Święty rozpościera swe opiekuńcze skrzydła. On jest wyrazem najgłębszej miłości, ukrytym w mojej krwi, On jest pośrednikiem. Moja ziemska droga była pełna świętości, to Bóg w ludzkiej postaci przemierzał kraj. Bóg dokonał tej przemiany, aby człowiek osiągnął swój cel, powrót do Boga. Pełen pokory przyszedłem na ziemię, pełen miłości wstąpiłem do nieba. Posłuszeństwo było wyryte w mym sercu. Potem pękało me serce z nadmiaru miłości i obdarowało was hojnie. O, jakże kocha was Ojciec, gdy modlicie się do Niego. Jakże drogie są mi te dusze, które żyją według woli mego Ojca. Zaprawdę, staliście się mi jeszcze drożsi. Zapamiętaj te słowa, pochodzą one z mego kochającego serca, które za was było ofiarowane i swą krew darowało duszom, ku czci Ojca i za was. Przyjdźcie przecież do mego źródła, aby zaczerpnąć światła. To boskie światło jest obrazem najgłębszej miłości. Moja miłość pozostaje zawsze niezmienna, daję ją wszystkim. Bóg zna niebezpieczeństwo zagrażające ludzkim duszom, czasy są niezwykle ciężkie, zatrucie moralne jest duże. Na prośbę mojej matki daruje wam Bóg czas łaski. Moja matka jest waszą wielką orędowniczką, ona należy do mego serca i do was. Ufajcie mojej miłości, ja nie opuszczę mego ludu. Zaufanie, i jeszcze raz zaufanie, módlcie się nieustannie o tę łaskę. To z mojego serca płyną łaski.
Niech będzie to dla was pociechą w tych niespokojnych czasach. Jestem żywym chlebem, który z nieba pochodzi. Jestem prawdą, która przyjęła ludzkie ciało, słowami niech się stanie. W ten sposób stałem się chlebem, przygotowując moje ciało, aby dać świadectwo prawdzie. Bóg jest w tym chlebie obecny, wszechmoc zniżyła się ku ziemi.